Bęk, jak dobrze jest tu być z powrotem. Lecisz i doginasz, doginasz, doginasz. To miałem chwilę zawahania. Zaczynamy dzień pierwszy. Jak widzicie, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym zakończył się pierwszy vlog. Co więcej, jestem dokładnie w tym samym pokoju, w którym byłem poprzednio. Troszkę ciężko mi się wstawało dzisiaj po tej podróży. Chciałem oczywiście być na pierwszą kolejkę, a pierwsza kolejka odjechała pół godziny temu. Ale nic. Najpierw kreatynka, kawka, śniadanko i ruszamy w drogę. Nie ma co już czekać. Już i tak troszkę zamułki było. Ale też to jest tak z tym sportem, przynajmniej w moim przypadku, że nie ciśnieniuję. Jak po prostu wszystko zajęło mi troszkę więcej czasu, to trudno. Tutaj bez ciśnienia. Moim zdaniem to troszkę nie jest właśnie sport typu wytrzymałościowy, że no trzeba zrobić te godziny i tak dalej. No tutaj jednak to, jak się czuję i jaki mam aktualnie vibe i tak dalej, i tak dalej, moim zdaniem jest super istotne, więc żeby nie przedłużać. Bilet, kolejka i ogień do góry. Dobra, i pierwsze zaskoczenie. No tego nie przewidziałem, że będzie tyle ludzi do kasy i do autobusu. No na ten to się na pewno nie załapię. A mam nadzieję, że się załapię na kolejny. Zobaczcie, jak to wygląda. No lekka masakra. Zaczynam być troszkę zestresowany, bo do 12 mogę skoczyć skok, na który mam ochotę, a później będę musiał polecieć inaczej. No ale nic. Zobaczymy. Więc dzisiaj sprawdzimy, ile zajmuje cała operacja, czyli żebym wrócił w to samo miejsce na ten parking do samochodu. Zacząłem 10:10, tutaj jest 10:25, także zobaczymy, jak pójdzie dalej. No i jest godzina 10:40 i jestem na górze, także pół godziny zajmuje operacja od dojechania, no w zasadzie od kupienia biletu do dostania się tutaj na górę, także zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało czasowo. Dzisiaj challenge czasowy. Godzina 11:10 i jestem właśnie już na exicie.
Bęk, jak dobrze jest tu być z powrotem. Zobaczymy, plan mam taki, no oczywiście są różne alternatywy, przynajmniej ze 3 różne plany. Ale chciałbym polecieć w lewo, skręcić za skałą i polecieć później cały czas w lewo przy terenie, w prawo skręcić i lecieć w tym takim małym wąwozie, gdzie są drzewa tamtędy. Jeżeli się by okazało, że start bym miał nie tak dobry, jak się spodziewam, no to wtedy polecę w krak, ale wtedy jakby misja jest taka, żeby w krak wlecieć nie już tak nad tą polaną, to co widzieliście poprzednio w poprzednich vlogach, tylko żeby polecieć, jakby przyciąć, żeby wlecieć tam głębiej w krak. No i to jest wersja B. Wersja C, jakby coś było, no to lecę dookoła tej góry. Także nic, trzeba się szykować. Warunki wyglądają. Zaraz zobaczymy, ale o. Myślę, że wygląda to bardzo dobrze. No i dobrze, godzina 11:29. Jestem gotowy do skoku. Podekscytowany. Jest prąd. Dobra, leg strap, chest strap, parachute. Wszystko jest. No dobrze. To let's go.
To co, godzina 11:34. Gotowy. Ready, set.
Poszło! Pięknie. Nieźle. Ojej. Piękny skok, naprawdę, naprawdę piękny. Start. I jak dolatywałem do tej pierwszej skały, to miałem chwilę zawahania, czy jednak dam radę i mogłem przelecieć górą. I mogłem przelecieć górą, ale zawahałem się, stwierdziłem nie. A potem już nie chciałem jakby zmieniać kolejny raz decyzji. Poleciałem dłużej w teren, ale tam też ciekawe, bo też czułem turbulencję. I potem jak już skręciłem w prawo, w ten ostatni krak, wąwóz, to mega doginałem, żeby tam być troszkę bliżej, troszkę bliżej, troszkę bliżej. I do samego otwarcia. No myślę, że grube wyflerowanie, bo była też gruba prędkość, więc no zajebiście. Mega skok. No i bęk po skoku, kurde. No zajebiście. Tak jak po drodze jeszcze z tą nogą, z kostką, ponieważ mam zabandażowane, żeby było stabilniej i żeby nic tam nie uciekało, ale było ok, nie czułem jakby dyskomfortu z tego powodu.
Jest godzina 11:47. Po skoku zebrany, wszystko spakowane i idziemy. Także zobaczymy. Minęło ile? Półtorej godziny od momentu, jak kupiłem ticket, jak ruszyłem z tamtej kolejki. Więc zobaczymy teraz kolejne pewnie półtorej godziny droga powrotna. Czyli pewnie wyjdzie ze 3 godzinki, 3 godziny z plusem, plus pakowanie 3,5, tak bym to oceniał, ale zaraz zobaczymy. Jeszcze tak idąc tutaj tylko powiem, że miałem taki cichy plan, że ten drugi skok, żeby zrobić z innego miejsca, to bardziej jakby z... A, nie widać. Nie z tego, tylko bardziej tutaj, po tej stronie. Miejsce nazywa się, w ogóle główny exit to się nazywa Fatal Attraction, a ten, z którego ja chciałem, to jest Less Than Fatal Attraction, ale tak teraz myślę, że najpierw to chcę przelecieć górą to miejsce, gdzie się zawahałem i polecieć dłużej w lewo nad terenem, później skręcić w prawo kawałek dalej i wtedy dopiero jakby zmienić sobie exit. Na pewno jeszcze jeden skok, mam nadzieję, że ten dzisiaj właśnie zrobić tutaj. Zobaczymy jak jutro z pogodą, no ale jutro to jest jutro, to są zmartwienia Maćka z jutra. Na razie to jestem mega zajarany, chcę po prostu zrobić ten skok, teraz wrócić kolejny raz i zrobić go po prostu ciutkę inaczej, ciutkę lepiej. No ale mega petarda, jak po kontuzji takiej malutkiej, no bo jakby no ja miałem w swoim życiu mega dużo więcej kontuzji kolana, operacji, to z 9 albo 10, albo jeszcze chyba nie więcej niż 10, ale przyznam szczerze, że jakby tego od jakiegoś czasu już nie liczyłem, ale zmierzam do tego, że nawet po takiej drobnej kontuzji, jak możesz wrócić do tego, co było, no tutaj to raptem minęło niecałe 2 tygodnie, więc, ale to daje taki jeszcze większego kopa, przynajmniej ja mam tak. I docenienie też tego, co, no że można to robić, że można tu być, że mogę być tu w tej Szwajcarii, że kolejne dni to też się zapowiadają mega petarda z tym heli skok, gdzie tam helikopter będzie nas wywoził na górę i tak dalej, i tak dalej. Także to też, ja w ogóle nigdy helikopterem nie leciałem, więc to też będzie dla mnie fajna nowość. Więc helikopter będzie nas wywoził na górę. Do zrobienia są wtedy około 4 skoki takie potężne, gdzie normalnie trzeba by wchodzić no 3, 4, 6, 7 godzin. A tak to tutaj helikopter, pyk, jesteś na górze i możesz skakać po prostu mega, mega skoki właśnie we Włoszech, w Dolomitach.
No i godzina 12:22 z pierwszego pociągu. Teraz idę na drugi pociąg. Także kontynuujemy tą piękną wyprawę. Witaj, wysłałem Wiktorowi Borsukowi, z którym się przyjaźnię. I <laughs> wysłałem mu nagranie, mówi: widać podjar, widać podjar. No, jestem podjarany, jak jestem w górach, nie ma co. I mamy godzinę 12:43. Teraz autobus. O! Chyba to jest taki, który ma gniazdo USB. Także mogę podładować kamerkę. <laughs> A mam kabel. Mam kabel. I mamy godzinę 13:43 i wróciłem do punktu startu. Różnica jest taka tylko, że wykonałem mega fajny skok. No i mam spadochron do ułożenia. Także ja zabieram się do roboty i tyle. Fuck, ułożyłem, ale jest gorąco. Jadę wziąć szybciutki prysznic, zjeść i cisnę znowu. Nie ma odpuszczania. Ogarnięty, nawet koszulka, nówka sztuka. Znaczy no nie nowa, tylko po prostu świeża. No ale dobra. Ogarnięty, zjadłem. Czas ruszyć na drugi skoczek. Już tutaj się więcej wiaterku robi, to też może znaczyć, że będzie więcej termiki. No na pewno powinno być więcej termiki. Na pewno powinno być, no. A w każdym razie zobaczymy, jak będzie. Plan jest powtórzyć pierwszy skok. Tyle, że lepiej. Może być troszeczkę lepiej, ale fajnie, żeby było lepiej. Także znowu kolejeczka. Znaczy autobusik, kolejeczka. I widzimy się na górze. Bęk, pół godziny drogi. Jestem. No to teraz plan. Chciałbym nad tym przelecieć. To jest ta opcja A. Przelecieć nad tym i polecieć wtedy w tą stronę i tam zawrócić. Więc to jest plan A. Plan B jest polecieć od tej strony. No plan C to polecieć tu do Kraka, a plan D to tędy. O, tam na glajcie widać gościa. Generalnie trzeba uważać. Jest godzina O, i tu się jako trening zapisał, ojej. Dobra, no jest godzina 16, więc teoretycznie... O, ale zobaczcie, widać tam w tym latają. Także myślę, że spokojnie trzeba jeszcze chwilkę poczekać. Wy widzicie, ale chyba gdzieś w tym miejscu widać takie skrzydło, a drugie poleciało w lewo. No więc trzeba uważać. Jak z termiką, jak z wiatrem. O! O! No noszenie to chyba będzie. To będzie. No dobra, chwilę odsapnę i... A, i zrobię timelapsa z tego, jak się ubieram, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Pewnie gdzieś tutaj ustawię tak, żeby nie było totalnie... Albo tu, żeby nie było totalnie pod słońce. No także tak szybciutko pokażę, jak się ubieram, co się wszystko dzieje.
Dobra. Ready, set. Uuu, petarda!
O, zajebiście. Zajebiście ten teren. Właśnie dokładnie o to mi chodziło w tym skoku, żeby ten teren pierwszy przelecieć. No, aż doginałem. Mówię tak, niepewny byłem tu, ale poczułem, jaka termika tam była, co tam w ogóle się działo. No i później po terenie, lewa strona, no a w ten wąwóz to trzeba albo jeszcze dalej lecieć w lewo razem z terenem i dopiero wtedy skręcasz, lecisz i doginasz, doginasz, doginasz. No też przyznam, że tutaj na wyjściu chciałem mieć duży margines wysokości ewentualnych manewrów, tak jakbym zobaczył tych ludzi na glajtach, także na spokojnie, ale kurde, no mega mam podjarkę z tego terenu jeszcze i uwielbiam po skoku jeszcze to, ten rush, tą adrenalinę, która cały czas jeszcze buzuje już. Wiesz, że po wszystkim, ale to jeszcze w głowie wszystko chodzi. No po prostu piękna sprawa, piękna sprawa, piękne miejsce, piękny dzień. Co, teraz znowu trzeba <laughs> wrócić przez te półtorej godziny na drugą stronę, spakować sprzęt, coś zjeść, no i koniecznie cały zgrać materiał z tej karty na komputer. I co, może coś zacząć montować. Znowu się ze mnie leje. Dzisiaj jest tutaj około 28 stopni. Co ciekawe, to w nocy jak przyjechałem było chyba 14 i spałem sobie przy otwartym oknie bardzo przyjemnie. A teraz 28, ale słuchajcie, ja nie będę narzekał na wysokie temperatury tutaj w górach, zwłaszcza że tam na górze jest w ogóle petarda i tak dalej. Jak widzieliście, jak się ubierałem jeszcze, to założyłem taką dodatkową warstwę. I ona nie była po to, żeby było mi cieplej albo cokolwiek, tylko po to, żeby ten plecak, który zakładam z tyłu, żeby żadne rzeczy nie wystawały, żeby żadne paski, żadne takie rzeczy. To taka drobna uwaga. No i mam nadzieję, że też widzieliście, co zrobiłem z kijkami, bo to pytanie było, uważam, super fajne i aż stwierdziłem, że nagram właśnie na Instagram, na który też swoją drogą zapraszam, jeżeli ktoś mnie nie obserwuje na Instagramie. No, a my to na tyle dzisiaj. Jutro zobaczymy, jaki będzie dzień, co przyniesie. Gdzie się da skoczyć. O, tam znowu widać na glajcie lata.
Zobaczymy, co przyniesie jutrzejszy dzień. Ja jestem, powiem wam, już turbo mega podjarany. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na jutro. Chwila, moment. Tak pomyślałem, że taki mały bonusik jeszcze pokażę wam na timelapsie ładnie, jak układam cały sprzęt. Też taki komentarz tam był, żeby fajnie było, żeby było układanie sprzętu. No to wjeżdżamy.